Moja kochana, chciałbym napisać wspaniały wiersz, którym dotknąłbym najgłębsze miejsca w twoim sercu, ale ciężko opisać to, co czuję.
Misiu, dziś nadszedł ten dzień. Najważniejszy dzień w moim, w naszym życiu. To dziś spełni się moje największe marzenie. Gdybym mogła z tej okazji coś tobie podarować, dałabym ci możliwość spojrzenia na ciebie moimi oczami. Zobaczyłbyś wtedy, jak bardzo jesteś dla mnie ważny.
Zacznę od tego, że już nie mogę się doczekać, aż będziesz moją żonką.
No i teraz wszyscy będą
Kiedy o tym myślę, serce zaczyna mocniej bić, a na twarzy mam szeroki uśmiech. Klękając i modląc się w moim małym pokoiku, nie śniłem nawet o takim scenariuszu.
Takiego wieku jak ja, jeszcze więcej, a jeszcze chcę więcej.
A teraz ty i ja, już niedługo żona i mąż, będziemy wspólnie przeżywać tę wspaniałą przygodę zwaną życiem. Ja, Bartłomiej, biorę ciebie, Dagmara, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Chciałabym ci też podziękować za to, że jesteś tą osobą w życiu, przy której czuję się tak bezpiecznie, za ogromne wsparcie w każdej chwili mojego życia, za obecność, dotyk i dobre słowo.
Muszę go zobaczyć. Jesteś najwspanialszą siostrą, jaką kiedykolwiek miałam.
Chcę, żebyś wiedział, że będę przy tobie w tych trudnych i szczęśliwych chwilach. Kiedy nie będzie mnie fizycznie, też będę przy tobie. Będę zawsze. Kocham cię i dziękuję Bogu, że to właśnie ty. Wszystkiego, co najlepsze dla nas.
Nie, na pewno pierwsze spotkanie było na stacji benzynowej na Lotosie. <laughs> Nazywa się Lotos.
Kompromisy są bardzo ważne, a to się wiąże właśnie ze spokojem. Ze spokojem, który wam życzę. Wszystkiego dobrego.
Się doczekać nie można było.
Nadszedł dziś dzień, w którym postanowiliście zrobić kolejny krok w waszym życiu, w którym poczuliście, że już nie wystarczy wam się w sobie zakochać, ale chcecie wziąć tę miłość w swoje ręce i przenieść ją przez całe życie.
Ja, Dagmara, Biorę Ciebie, Bartłomieju, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
What makes the world go round is top out that cha-ching sound like we count bills by the pound is we can't stop 'cause we're living for the money. What makes the world go round is top out that cha-ching sound like we count bills by the pound is 'cause we're living for the money. What makes the world go round is top out that cha-ching sound like we count bills by the pound is 'cause we're living for the money.